Witam serdecznie na moim blogu w pierwszym odcinku zrealizowanym w nowym roku. Jednocześnie życzę Wam wszystkiego najlepszego w tym 2023 roku. Dzisiaj mam dla Was krótką recenzję dotyczącą obudowy dla Super SIO Splittera od Sikor Soft. Nie będę opisywał szczegółowo samego urządzenia, którego recenzję zrobiłem już jakiś czas temu. Materiał ten jest dostępny w linku pod tym filmem. Urządzenie jest hybrydą splittera dla urządzeń z wtyczkami SIO oraz obudowy dla innych wewnętrznych urządzeń, takich jak FujiNet. Jest już zaprojektowana płytka właśnie dla FujiNet przez X-Angel dla tego urządzenia. Dlatego mamy dostępną większą obudowę z wymienialnymi panelami przednimi. Panel ten można dostosować pod urządzenie, które będziemy chcieli zamontować. Część sprzętów tego typu dostępna jest właśnie w wersjach bez obudów. Sama obudowa Super SIO Splittera jest wykonana na wtryskarce. Nawiązuje pod względem stylistyki do serii komputerów Atari XL. Kolor obudowy jest jasno-szary, zbliżony do koloru szarych obudów kartridżów przygotowanych przez Sikor Soft. Tworzywo obudowy jest dość twarde i stabilne po zmontowaniu w całość. Na obudowie mamy opisane wszystkie wtyczki oraz przełączniki. Nadruk jest trwały, próbowałem go usunąć mocnym detergentem, lecz nie udało mi się go usunąć. Do zestawu dołączone są wkręty, w wersji finalnej będą również dołączone przez producenta nóżki. Przedni panel urządzenia jest wyjmowany, można go spokojnie dostosować pod przyszłe urządzenia, właściwie mając dostępny materiał, tworzywo określonej grubości, można samemu taki panel wykonać. Dla kogo jest dedykowane takie urządzenie? Myślę, że dla osób, które lubią majsterkować. Można wtedy włożyć inne urządzenie bez konieczności kupowania dodatkowych obudów. Mamy wtedy dostępny splitter z wewnętrznym dodatkowym rozwiązaniem. Przyciski czy ekran LCD tego dodatkowego rozwiązania można wyprowadzić na przedni panel samego splittera.
Myślę, że dzięki sporym możliwościom urządzenia możemy przygotować w jednej obudowie splitter wraz z urządzeniem, z którego najczęściej korzystamy przy naszym 8-bitowym Atari. Ja spróbuję w przyszłości włożyć do splittera właśnie Fujinet. Jeśli Sikor Soft przygotuje w swojej ofercie płytki PCB dodatkowych urządzeń, myślę, że znacznie to wpłynie na atrakcyjność samego splittera. To wszystko, co przygotowałem na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach.